Witajcie, chciałem Wam pokazać już teraz w pełni działający sterownik. Co prawda na razie, jak widać, połączone delikatnie wszystko jest na pająku, ale to jest kwestia tego czasu. No, teraz właśnie testuję, testuję karmik, czy działa poprawnie. Czekam na jeszcze obudowę do karmika, która ma mi przyjść. Jak widzicie na wyświetlaczu godzina, pora dnia, temperatura, procent oświetlenia. Aktualnie jest zmrok, więc, więc zmniejsza się to co minutę. I po, po, na początku grzałka, filtr, karmik. Zaraz będzie godzina czterdzieści pięć. Filtr się zmieni. Filtr się wyłączy. Jak widzicie, filtr teraz działa. Za chwilę filtr się wyłączy, karmik powinien się włączyć. Będzie słychać takie delikatne cyknięcie. Teraz powinno być wszystko widać. W międzyczasie jeszcze zmieni się procent oświetlenia. Czekaj chwilę. O, jak widzicie teraz woda się wył- filtr się wyłączył. Oświetlenie, jak widać, jak widać się zmniejszyło. No i znaczy jeszcze się nie zmniejszyło, teraz dopiero po pełnym cyklu tego przeskoczy na o pięćdziesiąt pięć procent. No i teraz sobie filtr, jak widzicie, zaczyna sypać jedzenie. Jedzenie ląduje na górze. I taki cykl trwa przez około pięć minut. Na razie dałem, na razie dałem to na pięć minut. Zobaczymy, jak, jak, jak to będzie wyglądało, ile jedzenia nasypię. No jak widać, nie, nie spada go jakoś bardzo dużo. I właśnie o to chodziło, żeby to tak na spokojnie się przesypywało. Miejmy nadzieję, że ryby się nauczą tego, że w momencie, że się wyłącza filtr, pojawia się jedzenie na górze.
No ale ogólnie wszystko działa poprawnie. Sądzę, że taka ilość pokarmu, która jest tutaj w tym karmiku, wystarczy na jakiś tydzień, półtora, więc będzie można spokojnie zostawić ryby na jakiś czas. O, jakiś Facebook się odzywa. No i tu jak widzicie napisane jest, że grzałka jest, grzałka nie działa, filtr nie działa, karmik działa. No i pięćdziesiąt cztery procent oświetlenia, ten plus temperatura dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Na razie. Niestety jedną wadę ma tylko ten cykl tego karmika, bądź jak się karmik włącza, widzicie, tu jest dość, może nie wiem czy dokładnie, o, teraz powinno być widać, że jest to takie bardzo blade. Pod pewnym kątem dopiero widać to, że jest w miarę te oświetlenie jest dobre. Yy, oświetlenie się, podświetlenie właśnie yy, wyświetlacza zmienia się na dobre w momencie, jak przerywa się cykl, czyli w tym momencie, o, teraz jak widzicie, włączyło się i znowu, znowu działa wolniej. No, ilość jedzenia jest taka, powiedzmy, że do, do prze-, przełknięcia przez ryby. Zobaczymy, ile to będzie tego po, po pięciu minutach. Jeszcze zostały dwie minuty. Tutaj w tym rozdzielaczu brakuje jeszcze tylko podpiętej grzałki. Co prawda na razie mam w akwarium temperaturę, nie wiem, czy będzie widać cokolwiek. No i chyba nie. Tu jest na termometrze dwadzieścia pięć stopni, więc grzałka i tak by się nie włączyła. A w związku z tym, że zbliża się powoli wiosna, później lato, więc no też nie ma sensu tej grzałki na razie montować. Tu będzie widać gdzieś.
Możliwe, że zwiększę troszeczkę zakres ruchu samego, samego karmika, tak żeby troszeczkę bardziej przelatywało za, za połowę, bo teraz może trochę zbyt małe ruchy są tego, więc to jedzenie jakoś tak nie rusza się specjalnie mocno. No. Tutaj zobaczymy, jest czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden procent oświetlenia. Więc jak widzicie, jest tak już lekki taki półmrok. Zobaczymy, jak skończy się. Czy będzie jeszcze jeden cykl, czy... A, jeszcze jeden cykl zdąży przejść. Może dwa. No i... O! I jak widzicie, karmik się wyłączył, filtr, filtr się włączył, no i pięćdziesiąt procent oświetlenia. Także filtr pracuje. Jedzenie teraz, które spadło, jest rzucane rybą. No jest tak, powiedziałbym, że jedzenie jest akurat. Tu jeszcze widać termometr, który na razie tak wisi, później będzie przytwierdzony do boku krewetki. O, teraz dobrze widać. Może znajdę jakąś małą, chociaż ciężko jest. O, jeżeli się tu przyjrzycie, tu dokładnie na samym środku ekranu, malutka krewetka. Naroiło mi się teraz tego tałatajstwo dość sporo. Mam nadzieję, że będzie to wszystko rosło. Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Yy, troszeczkę zmieniłem tu potencjometr, który miał sterować oświetleniem. Teraz steruję wentylatorem. Więc jak słychać, jest, jest w pełni regulowany. I tyle. W ciągu najbliższych dwóch tygodni postaram się to skończyć, w, koń-, w końcu zrobić oficjalną wersję końcową. No i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda.